Przepraszam wszystkich z góry za jakość filmu, ale była nagrywana telefonem i dałem z siebie mocne 50%. Zapraszam do oglądania. Nissan Patrol, rzędowa szóstka, 4,2 litra pojemności. Tutaj zaczynamy pracę. Najpierw zaczniemy od demontażu. Tutaj mamy takiego blosa. I zobaczcie, jaka tutaj jest wężka. Co prawda to trzymam od drugiej strony. Ale jak to podniosę na maksa, ile się tylko da, to zobaczcie, że dalej tutaj mamy taką zwężkę, tak? Ten silnik musi oddychać, a taka zwężka powoduje, że no ciężej mu się oddycha. Więc, że tak powiem, no to jest moim zdaniem niedopuszczalne. Tak nie dawało mi spokoju tutaj ta wtyczka, bo tutaj zapinki nie ma. Magnesik mi się urwał, to ma być taka zapineczka, taki drucik, ale nie ma. I mówię, kurde, taki gruby przewód tutaj ktoś przylutował, jakaś wtyczka, coś. Mówię, a to trzeba zajrzeć. No oczywiście wtyczka, jak widzimy, jest 3-pinowa. Dwa piny w teorii są, jeszcze nie ściągałem tej gumowej nakładki, ale jeden przewodzik widać, że porwany. Czyli, że tak powiem, trzeba zobaczyć, gdzie go nie ma. No i jakby to kolega powiedział z kanału Auto Challenge. No mamy challenge, przewodzik urwany, trzeba będzie tutaj go zlutować razem. Zobaczcie, tutaj te piny się nie wysuwają. Będzie trzeba tak po prostu powiem wprost. Trzeba wrócić tutaj do tego, co było na początku, a potem trzeba myśleć, co dalej. Czyli najpierw, że tak powiem, trzeba przywrócić tutaj fabrykę w tym patrolu, a potem będziemy się zastanawiać, na jakim etapie stoimy i co z tego można ugrać. Stara wtyczka nie przeżyła operacji. Tutaj wypadło, zapinki nie ma, do śmieci. Założyłem drugą, ponieważ takie wtyczki miałem. Ładnie polutowane, zaizolowane. Będzie działać. No, jesteśmy teraz w patrolu z tyłu. Tutaj rurka, oczywiście miedziucha szóstka. Pomijam to, że masa była wzięta z butli. Nie ma trzpienia odcinającego elektrozaworu. Ale co ciekawe, spójrzcie, że brakuje tutaj dwóch śrub. Ja wezmę latarkę, o ile gdzieś tutaj mam pod ręką, to zaraz to wszystko pokażę. Światła nie włączałem jeszcze, to... Ok, mamy latareczkę.
O, widzicie? I tutaj druga. Jestem ciekawy, czy tam w ogóle jest jakikolwiek gwint. Ok, przyniosłem sobie nowe nakrętki. Znaczy nowe śruby. Wkładamy, patrzymy, czy chociaż jest gwint. Na razie idzie ładnie. No, gwincik niby jest. Także dobre i to. Sprawdźmy drugi przewód. O, żeby do drugiego przewodu dojść, trzeba odkręcić wskaźnik. Dobra. Wkładamy w otwór. O, tutaj już mamy coś brudnego na końcu. Nie, no niby, jak widzimy, gwint do końca jest. Niestety ten wielozawor kategorycznie do śmieci. To jest wielozawor starego typu. Kiedyś przepisy nie wymagały odcięcia za pomocą elektrozaworu butli. Teraz już to się zmieniło. O, bo widzicie. Od razu gaz syczy. Tak to wygląda. No i tutaj mamy pierwsze zakupy do Nissana. 6 świec, oznaczenie W16TT. Według katalogu przeznaczone właśnie do silnika 4.2 rzędowa szóstka, 165 koni bodajże. Nowe przewody. Oczywiście też do Nissana. lpgtech.
To są pierwsze, że tak powiem, pierwsze z pierwszych zakupów. Bo tak jak mówiłem, żeby zrobić cokolwiek przy gazie, najpierw trzeba, że tak powiem, cały motor przyprowadzić do idealnego stanu. Idealny stan motoru, dopiero, że tak powiem, temat gazu. Nie odwrotnie. Najpierw wszystko musi być sprawne w samochodzie, a dopiero potem możemy myśleć o gazie. Nie na odwrót, bo potem są problemy. Te problemy na gazie są bardziej odczuwalne niż na benzynie i pojawia się problem, czy to jest temat benzyny, czy gazu. Więc jeżeli mamy idealnie sprawny silnik, to potem mamy idealnie sprawną instalację. Jeden tak jak myślałem, że tutaj... O, proszę. Wężyki od podciśnień. Także tutaj jednak doświadczenie robi swoje i analiza spalin, jak mi pokazała podwyższony stan węglowodorów i tak dalej, to już człowiek wiedział, że to musi być źle. I ten przewodzik, że tak powiem, no wygląda tak. Jest to wszystko, on jest po prostu tak sztywny, że nie, aż taki sztywny nie jest, ale pęka, także tu jakieś złączki jeszcze były, bo tutaj idzie przewód od spodu. No, udało się znaleźć do tego motoru opis podciśnij. Tu mamy nowy przewodzik, taki w peszelku, żeby tutaj się nic nie działo. No i przystępujemy do montażu nowych przewodzików. Zobaczymy, jak to wszystko zagra. Dlaczego ważne są tak przewody od podciśnień? Na przykład teraz zdemontowałem przewód ten, który idzie tutaj w tym miejscu. Jak zobaczymy na przewód, to tutaj pokażę. On jest bardzo ładny. Nie ma nigdzie pęknięć, tak? Wydaje się być super. Ale jak na przykład zobaczymy przy końcówkach, no. O. Dali autofokus.
To widzimy, że już jest popękany. O. I tu już ta guma zaczyna pękać. No i takie przewody, takie bezbarwne, silikonowe. No to jeszcze nie jest taki twardy, ale niestety no tutaj już jest, o, tu już jest na końcówce skała, to nic nie dociska. No wymieniamy na przewód w oplocie, w podwójnym oplocie, bo mamy wewnętrzny oplot i zewnętrzny, tak zwana otulina. Ponieważ, tak jak mówiłem, każde miejsce, gdzie auto ciągnie lewe powietrze, może powodować mniejsze lub większe problemy. I to też pójdzie do dolotu. Tak, także ten przewodzik i ten przewodzik idzie do dolotu. Ok. Podciśnienia, tak jak mówiłem, mamy ogarnięte. Tam jeszcze jutro przyjdą tam kilka nowych wężyków, bo dzisiaj po prostu nie dojechały. A te wężyki w oplocie mi się skończyły w rozmiarze piątce. To jest akurat rozmiar trójeczka, więc tam już nie o to chodzi. Wziąłem się za układ zapłonowy. Tutaj już widzimy, że stare przewody już leżą. I co mnie tak nurtuje? To są świece z tego auta. Pierwsza, trzecia, czwarta, piąta, szósta. NGK japońskie, druga już francuska. Czyli jedna z tych świec była wymieniona. Kolejna sprawa. Spójrzmy na gwinty. Pierwszy gwint bardzo ładnie. Drugi gwint bardzo ładnie. Trzeci w miarę, ale czwarty, który tak ciężko się odkręcał, z piachem. I szósty również z piachem. No kurde, no po prostu ktoś, kto kiedyś to robił, bo to nie jest świeże. Ktoś, kto kiedyś to robił, nawet nie postarał się o to, żeby oczyścić gniazdo, gwint. I teraz jeszcze, co ciekawe, czemu ta jedna świeca była wymieniona, tak? Czy po prostu, nie wiem, stwierdzono, że musi być ta jedna świeca? Czy po prostu ktoś zaczął, stwierdził, że kiepskie dojście, bo dojście jest naprawdę katastrofalne. I też jak widzimy, no Jest w miarę naprawdę nowa, bo nie wiem, czy w ogóle na niej coś, czy na nim auto paliło. No niby coś tam lekko zakopcona jest. Elektroda taka biała, jakby mieszanki odpowiedniej nie dostawał. Nie wiem, czy się nie pokuszę o zwalenie listwy paliwowej i wyczyszczenie wtryskiwaczy. Jak widać, ten burdel tutaj z przewodami jest ogarnięty tutaj. Jak widzimy, wszystkie śrubki są na miejscu. Są trzy śrubki dołożone. Brakuje takich dwóch długich. Takich niestety nie będę miał. Tutaj, że tak powiem, też to mówię, że to tak, no już to jest to znacznie lepiej ogarnięte, to przynajmniej to już nie lata. To trzyma się stabilnie, tak powinno. Tutaj też przewody posegregowałem, tutaj pozłączyłem te przewody. Już. Co jeszcze? Tutaj przewód masowy ogarnę, inaczej niż jest tutaj zrobione. Ten bezpiecznik tutaj, no to jest tak kuźwa wszystko zrobione na łapu capu, ja go tutaj upierdolę, jak to się mówi brzydko. I założę nowy bezpiecznik, ładnie zakuty, jak powinno być od samego początku. No i zaraz palimy maszynę i patrzymy, co tutaj się dzieje. Aha, jeszcze jedna rzecz. Tutaj, to nawet ładnie widać, jest jeden pin urwany. O, tam na dole widać resztkę przewodu. Nie wiem, czy ten przewód tutaj, od czego on miał być. Tu jest coś złączone tak na skrętkę, czerwony z niebieskim. Tu jest coś odłączone, nie wiem, ja tego nie tykam, bo kompletnie nie wiem, od czego to jest. Zaraz się okaże, że auto nie pali. Nowy przewód masowy. Tutaj porządek z przewodami. Tak jak mówiłem, wszędzie nowe podciśnienia. Tutaj też nowy przewód.
Damy mu chwilę, niech się rozgrzeje i zaraz podłączę analizator spalin. No, już jest po naprawie. Lambda mamy 1,00, czyli no wręcz idealnie, idealnie teraz po naprawie. A co zostało zrobione? Cały dolot, tutaj złączka, tutaj ładnie skręcone. Przewód od TPS-u, ogarnięta masa, wszystkie przewody podciśnień, nowe przewody, już można dotykać, nic nie kopie, nowe świece, tutaj ogarnięte, tutaj kawałek nowego przewodu dany. No poogarniane takie właśnie sprawy, nawet tutaj ta blacha, która tak latała, tutaj skręcona inna śruba. To się wszystko teraz tak fajnie, fajnie trzyma. Dolocik ogarnięty, tutaj tak samo. Mamy jeden nowy przewód, drugi nowy przewód. Tu też nowy przewód. Obroty nam spadły na gdzieś tak 900. Dobra, wiązkę tutaj od wtryskiwaczy ogarnąłem. Sterownik też zamocowałem. A tą całą paplaninę przewodów to jutro będę ogarniać. Odkryłem jeszcze jeden mały problem. Teraz mamy 790 obrotów. Auto sobie ładnie pracuje na wolnych obrotach. Ale jak podłączę tą wtyczkę, tą niebieską, to patrzcie, co się dzieje. Wchodzi momentalnie na 1000 obrotów, prawie że. No, chyba, no na razie tak popatrzyłem, popróbowałem, na tyle udało się zejść. I wtyczka oczywiście jest napięta. Chociaż dalej wydaje mi się to dużo. Może już nie bardzo dużo, ale dużo. Dobra, sprawę wolnych obrotów mamy ogarnięte. I tak sobie ładnie pracuje. Podciśnienie w kolektorze 0,28. Świetnie. Jak na ten rocznik, na te lata, idealny stan silnika. O, tutaj mamy włącznik od gazu.
A tak się prezentuje całość. Ten przewód od podciśnienia do reduktora co idzie, został poprawiony. Wyciek płynu chłodniczego był z tego miejsca. Ale już widać, że jest sucho, dokręciłem opaskę. Także już tutaj bym się nie zastanawiał. O. I teraz po odpaleniu znowu lambda coś ma problem z zachwyceniem. Mamy już 57 stopni na reduktorze, a lambda dalej nie pracuje. Także ona czasami pracuje, czasami nie. O, a tak się kończy wymiana sondy lambda w patrolu. Jeden gwintownik, taki miałem, taki tańszy, to niestety poddał się na żeliwie. Trzeba było specjalnie podjechać do Poznania, kupić normalny gwintownik 18 na 1,5 pod sondę lambda firmy Fanar, czy nie jakieś tam badziewie. Nowiutka sonda, już przygotowana do montażu. Tutaj mamy taki smar, ale tak między nami ten smar fabryczny to sobie można go w dupę wsadzić, bo on po 3 miesiącach to tak samo się odkręca jak stara sonda. Używamy takiego smaru. Dlaczego? Dlatego, że ten smar ma właściwości od minus 40 do 1400 stopni. Także zajebiście na takie rzeczy. Dodatkowo tutaj postaram się zbliżyć kamerą. O. Nie wiem, czy się uda to. Bo tak kurde nie widzę kamery, jak ruszam. O. Widzicie? Gwint naprawiony. Narzynka firmy Fanar zrobiła robotę. Także zajebiście. Tutaj tą sondę zaraz umyję i wkręcę na gwint. Gwint udało się uratować, także nie trzeba ściągać kolektora, spawać, obrabiać i tak dalej. Ok, tutaj mamy latareczkę. Teraz pokażę, jak się ładnie sonda wkręca. Pyk, mamy biały smar.
I myk. Elegancko. Teraz delikatnie kluczem dociągnąć i fajrant. A to jest powodem sprawca całego problemu, ale tutaj mamy... O kurde, ostrość, ostrość. Tu ogólnie mamy taką sytuację, że gwint się uszkodził na sondzie lambda, a nie na kolektorze, także wystarczyło wyskrobać te resztki tego gwintu i po prostu mając nadmiar materiału udało się narzynką to, raczej gwintownikiem zrobić nowy gwint 18 na 1,5. Dodatkowo, gdyby ktoś myślał nad zakupem takiego gówna, bo inaczej tego nie nazwę, to jest gówno, to jest gówno. Te narzynki, nawet dobrze nie wkręciłem, już się narzynka spierniczyła. To jest takie gówno, nieporozumienie, za przeproszeniem. Te wszystkie, to jest niby utwardane, tak? Zobaczcie, to jest niby utwardane. Gówno, a nie utwardane. Tym kręci, a to się rozszerza. Tak ma się, tyle to jest warte. Ogólnie to jest producent Satra. No, jak widać China, bo to teraz takie gówna wszędzie sprzedają. Jakby ktoś szukał porządnych sprzętów, to takie porządne gwintowniki, które lubię, a nie takie coś, co mi tutaj, że tak powiem, kupiłem na miejscu. Po takie coś musiałem specjalnie jechać do Poznania, do firmy Ferodo. Pozdrawiam tutaj chłopaków, zrobili dobrą cenę, porządne marzynki. Narzynki i gwintowniki posiadają w ofercie polskiej firmy Fanar. I zobaczcie. Dzisiaj ten gwint robiłem właśnie, ten gwint naprawiałem tą narzynką. Tu nawet nie widać, żeby chociaż raz była użyta. A uwierzcie mi, musiałem kręcić dosyć mocnym kluczem. To jest sprzęt, panowie. Dodatkowo w zestawie mamy drugi gwintownik, tak zwany wstępny, z prowadzeniem. I tutaj też zero śladów uszkodzeń. Także jak nie musicie kupować tych wszystkich chińskich gówien z Allegro i innych takich marketów, albo chcecie po prostu zainwestować w dobry sprzęt, to naprawdę no, wydanie 50 zł więcej, uwierzcie mi, szybko się zwraca. No, jak widzimy, sondę mamy wymienioną, nowe złączki zrobione i zobaczmy teraz, jak szybko chodzi sonda. Lambda 1 patrzymy.
Bardzo szybciutko, sprawnie pracuje ta sonda. Praktycznie minuta, max dwie po odpaleniu sonda już nam pokazuje. Sprawdźmy reakcję na gaz. Wskazówka do obrotomierza nawet się nie przestawia. Autko na gazie. Przełączanie benzyna gaz. Jesteśmy w patrolu. To są jego wolne obroty teraz. Oczywiście jesteśmy na gazie. Jeszcze auto nie jest dobrze strojone, ale już można na przykład zobaczyć, jak się wkręca na obroty. Idzie jak zły. Lekkie muśnięcie gazu i sprawdzimy na benzynie. Dobra, jesteśmy na benzynce. Tak samo. Dobra, wyłączamy benzynkę.
Trzeba będzie go tutaj jeszcze trochę odpowietrzyć, bo temperatura delikatnie nam spadła teraz po przegazówce. A tak to ładnie cyka. No i dziś przyjażdżka patrolem. Jak widzimy, wszystko elegancko. Patrol na gazie. Działa, jeździ. Rwie spod kopyta. Nic tu się nie dzieje złego. Także autko chodzi i na benzynie, i na gazie.